Dzień dobry, nazywam się John Pastor, a prywatnie Jacek. Większość z Was zna mnie już, więc jesteśmy już jak starzy przyjaciele. Ja dzisiaj tradycyjnie, jak zwykle, zapytam króciutko o kawę z Panem Bogiem, z naszym Ojcem Stwórcą. To nasza poranna toaleta. Wierzę, że wszyscy napili się kawki. Wierzę, że poranna toaleta ducha codzienna na dzisiejszy dzień została dokonana. Wierzę, że czas spędzony z Ojcem minął Wam <clears throat> cudownie, bo mnie tak. I dlatego też zawsze promuję ten sposób rozpoczynania dnia. Mówię Wam, pełny power później. Ale dzisiaj <clears throat> chciałbym, kochani, coś Wam pokazać. To jest jedna z książek serwisowych mojego samochodzika. To jest właśnie książka serwisowa, w której napisane jest co, jak postępować, aby autko chodziło, aby autko pracowało jak trzeba, abym wszędzie mógł się nim poruszyć, dotrzeć do celu. Tu jest dokładny opis, mam jeszcze drugą, taką grubszą, ale często korzystam z tej. I ciekawostką jest to, że no ja mieszkam w Norwegii, więc ona jest napisana w języku norweskim. Trzeba się dobrze wczytać w niektóre rzeczy, aby prawidłowo nacisnąć odpowiedni przycisk w samochodzie, zresetować cokolwiek chcę tam zrobić. Każdą rzecz, każdą czynność. Fajnie tu jest opisane dokładnie i tak jak mówię, ponieważ jest to w innym języku, nie w moim ojczystym polskim, więc muszę się dokładniej wczytać, żeby no nie popełnić błędu, bo O pomyłkę naprawdę nie trudno. A tu mam instrukcję do innego pojazdu, do pojazdu, którym jest moje ciało. I to jest bardzo podobna instrukcja do tamtej. I tak samo jest tu wiele rzeczy napisanych i podobieństwo do tamtej instrukcji jest takie, że ta też nie jest napisana w języku, można powiedzieć, w języku zmysłów ludzkich, pojmowania tego rozumem, intelektem. Ona jest napisana w języku niebiańskim, w języku, którego używa Ojciec Stwórca. I trzeba się uważnie wczytać, żeby nie popełnić błędu, bo można, czytając dany fragment, pójść zupełnie w innym kierunku, będąc pewnym, że jak to, przecież wyraźnie przeczytałem. Tutaj, tak jak i tam, trzeba wejść głębiej w to, trzeba trochę wysiłku, tam może bardziej fizycznego, tutaj bardziej duchowego, aby wejść w instrukcję i działać dokładnie tak, jak ona mówi. Jest to kompleksowa instrukcja obsługi tutaj mojego pojazdu, a tutaj również mojego pojazdu, tam mechanicznego, a tutaj fizycznego. Ja bym tym ciałem mógł dotrzeć, gdzie chcę dotrzeć, a duchem, abym mógł dotrzeć tam, gdzie Bóg Stwórca, Ojciec i źródło wszelkiej miłości zaplanował, abym dotarł. Dlatego też ta instrukcja jest bardzo ważna. Ta instrukcja nazywa się Biblia i słyszę wiele negacji, słyszę wprost straszne rzeczy o niej, ale nie przejmuję się tym, dlatego że po prostu ja, czytając ją i wchodząc głębiej, widzę w niej rzeczy troszkę inne niż słyszałem ostatnio o tym czy o tamtym. Wgłębiłem się w to. W tym momencie do akcji wchodzi Boży Duch i zaczyna wszystko wyjaśniać, pokazywać, a nawet oświetlać niektóre rzeczy. Także boska energia, o której często mówię i dzisiaj też coś tam powiem o niej, zaczyna działać nawet podczas czytania tej księgi. Dzisiaj chciałem kontynuować ten temat Ten temat, żeby zniwelować i tak troszkę wzmocnić was w odwadze, a zniwelować strach. Dlatego, że <clears throat> no ciągle się spotykam z tym i no i po prostu walczę z tym i staram się też zachęcić was do tej walki, żeby kiedy przychodzi strach, bo on jest nieunikniony, że on przyjdzie, no, przychodzi, natomiast my możemy z nim walczyć i odrzucić go. Idą tak zwane czasy ostateczne i to idą bardzo szybko już. Kochani, właściwie te czasy to już biegną, ale nie mówię tego po to, żeby znowu siać kolejną warstwę strachu, <laughs> ale po to to mówię, żeby was pocieszyć, dlatego że co oznacza słowo czasy ostateczne? Dokładnie jest to opisane w objawieniu Jana, więc sobie poczytajcie. Czego nie zrozumiecie, to pokontemplujcie nad tym, pomyślcie, posiedźcie dłużej. Wszystko jest, to jest objawienie, więc to nie jest <clears throat> coś, co nie jest zatajone, ale objawia się, jak sama nazwa wskazuje, więc objawi się i wam. Ale zacznijcie to czytać. Wielu ludzi pomija w ogóle to, boi się tej tak zwanej apokalipsy. Nie bójcie się, bo tam jest w dobrym <clears throat> świetle to przedstawione, tylko trzeba się wczytać. Tam powstanie później po tym wszystkim powstanie nowy czas, nie mylić z nowym ładem. Proszę. <laughs> Także to będzie pełne zerwanie tej kopuły Matrixa, tej kopuły tego systemu, tych podczepów energetycznych, tych przesiąknięć, strzałów grzechu w te nasze ciała. To będzie koniec wszelkiego zła i tak jak tam jest napisane, będziemy mieć nowego premiera czy prezydenta, króla, jak chcemy nazwać Jezusa Chrystusa. On będzie rządził tą ziemią. Tak jak miało być na samym początku. Tym razem człowiek już nie popełni tego błędu, który popełnił wówczas, wdając się w pogaduchy z demonami, którzy są oszustami totalnymi, którzy nas zrobili w jajo w ten sposób, że Do dzisiaj to odczuwamy przez tysiące lat. Powkręcali nam różne rzeczy, schybrydyzowali, <laughs> ale Bóg nie pozwolił na całkowite unicestwienie i tak samo teraz nie pozwoli na całkowite unicestwienie. Będzie reset, ale reset tego systemu, a nie człowieka. Bądźcie pewni i nie bójcie się. Nie bójcie się, dość ze słowem strach, jest radość, ale to nie zwalnia nas z obowiązku obserwowania, prawda? Bo przeciwnik jest powalony, ale nie jest jeszcze dobity, więc cały czas on jeszcze jest, on tutaj tym światem uzurpatorsko, bo uzurpatorsko, ale rządzi. Więc nie popadajmy już tak w taką euforię, tylko tańczmy i bawmy się i fruwajmy w chmurkach. Nie, nie, nie. Teraz trzeba cały czas obserwować, dlatego ciągle sugeruję wam i namawiam was na to, aby obserwować sytuację dookoła. Owszem, kreujmy sytuację, jak najbardziej jesteśmy kreatorami, wiecie. Jesteśmy bogami, mamy w sobie moc Pana, jesteśmy wymiksowanym, gotowym produktem Bożym. <laughs> Wymiksowanym, mówię, On jest w nas, my w Nim i tak dalej. Ale kreujmy, czujmy naszą moc, poznawajmy swoje ciała jak najbardziej, poznawajmy, zapoznawajmy się z naszymi mocami, nauczmy się obsługiwać samych siebie, ale nie zaprzestajmy jednak obserwacji leżącej bestii, bo ona jeszcze macha ogonem, jeszcze otwiera paszczę i zionie ogniem. Trzeba jeszcze ostrożnie. Ostrożnie, aż nie padnie. I teraz cały system próbuje omamić nas. Omamić nas, tak jak to robił przez tysiące lat, robi to i teraz, ale robi to słabnąc coraz bardziej nieudolnie. Spójrzcie, kochani, w niebo. Popatrzcie sobie rano na niebo i po południu na niebo. Popatrzcie sobie, co się tam na tym niebie dzieje. Wyciągnijcie wnioski. Posłuchajcie też, co o tym mówią w mediach, ale mówię o mediach tych niesystemowych. Więc posłuchajcie, popatrzcie, zobaczcie, jak z nami walczą podstępnie gady, demony, co się dzieje i Wyciągnijcie wnioski i nie bójcie się, tylko kreujcie prawdziwą rzeczywistość, taką jak chcecie, aby była. Ja mówię wam zawsze o tym, że na tej naszej ziemi tutaj, oprócz nas, żyje masa niewidzialnych demonów, ale też masa widzialnych hybryd. To nie są ludzie, a jeżeli chcecie tak bardzo sprawdzić, czy to są ludzie, to spójrzcie im w oczy. Co mówił Jezus o oczach. Zaraz wam przeczytam, bo dzisiaj sobie czytałem nawet. I Jezus powiedział: światłem ciała jest oko. Jeśli wtedy oko twoje jest zdrowe, całe ciało twoje jasne będzie. A jeśli oko twoje by było chore, całe ciało twoje będzie ciemne. Głębiej wchodząc w to, jeżeli spojrzysz na człowieka, to w niektórych widać, że w środku nie ma duszy. I to już nie jest istota ludzka. On nie ma duszy. Dusza została... On nie ma duszy, po prostu nie zamontowano w nim, bo to nie jest twór ludzki. Ale to nie jest twór Boży. To nie jest stworzenie Boże. Bardziej ładniej. Nie jest to stworzenie Boże. To jest eksperyment tutejszego systemu, który panuje i możecie mówić co chcecie, ale czytając mitologię, czytając różne baśnie o tych półbykach, półludziach, o tych półlwach, półkoniach, o tych świniach z ludzkimi głowami. Jak chcecie wejść w temat bardziej, to poszperajcie sobie i zobaczcie, że dzisiaj wcale nie jest inaczej. Dalej eksperymentują, dalej klonują pół człowieka, pół owce. Niesamowite rzeczy. Dlatego też ten system wkrótce odejdzie, padnie i nie możemy biernie się tylko temu przyglądać. Musimy wyszukiwać w Słowie Bożym, wyszukiwać potwierdzenia tego, co się dzieje na świecie, bo ta księga była pierwsza, a dopiero potem to się wszystko dzieje. Więc tutaj są wszystkie potwierdzenia tego, o czym ja mówię.
To jest walka do samego końca. Oni będą walczyć. Demony to są takie istoty upadłe, ale jednak anioły były. Oni się nie poddają. To nie tak, że okaże skruchę, podda się. Nie. On będzie walczył do ostatniej sekundy, do ostatniej chwili. Bo oni walczą o swój byt, swoje istnienie. Oni nie mają kontaktu z Bogiem, nie mają Jego energii, więc walczą cały czas o naszą energię. Cały czas jest walka o energię. Dlaczego wracam do tego tematu? Bo on jest jednym z najważniejszych. Energia wokół nas, energia w nas. Cały świat jest energią. Wszystko, co widzimy dookoła. Wszystko ma swoją energię. I walka o tą energię to jest numer jeden na tym świecie. Walka demonów o energię, o wysiewanie z nas energii, ale wiedzą, że ponieważ jesteśmy zadżumieni ich grzechem, który nam zaaplikowali na samym początku, więc łatwiej podatni jesteśmy na to wysysanie z nas energii, dlatego że po prostu większość ludzi tak naprawdę nie wierzy w Ojca Stwórcę. Bądźmy szczerzy, prawda? Ludzie czynią jakieś religijne gesty, są bardzo religijni i tak dalej, ale to nie ma nic wspólnego z prawdziwym wierzeniem w Boga Ojca, prawda? Religia a Bóg to jest zupełnie coś innego. I jeżeli przypatrzymy się bliżej energii w Słowie Bożym, ja dzisiaj też w Mateusza, już nie pamiętam, ale w Ewangelii Mateusza znalazłem taki cytat, kiedy do Jezusa nagle podeszła kobieta, dotknęła się jego szaty i on mówi: kto się mnie dotknął, moc ze mnie uszła. Moc. A czym, kochani, jest moc? No <laughs> moc jest właśnie energią. A więc inaczej Jezus by powiedział, energia ze mnie uszła. I teraz pamiętajmy o tym, że naszą potężną energię, którą mamy, którą ciągle pobieramy od naszego Pana, kumulujmy w sobie i rozdajmy ją tym, którzy potrzebują. Aby nakładać ręce, powiedział Jezus. Pamiętacie w siedmiopaku, co powiedział? Nakładać ręce, a oni uzdrowieją.
I tak dalej. Nakładanie rąk to przekazywanie energii. Przekazujcie energię tym, którzy ją potrzebują, a nie rozdawajcie ją na prawo i lewo, będąc nieprzygotowanymi albo w niewiedzy, że macie coś takiego, że macie tą moc. Demony wszystko zrobią, aby obniżyć wasz poziom, abyście do negatywizmu jak najniższego zeszli, aby można z was wysysać energię. I oni doją cały czas. Musicie to zrozumieć. Bardzo często w wielu miejscach w Słowie Bożym jest o tym, że wydajana jest od nas energia, że tracimy moc w takich momentach, kiedy nie jesteśmy na to przygotowani. Oszczędzajcie energię swoją, to jest tak jak w domach oszczędzacie, prawda? Żeby nie płacić za dużo, żeby wszystko było jak należy, więc oszczędzacie. Tak samo, żeby nie zapłacić ceny straszliwej demonom, czyli wyrwaniem nam naszych dusz w grzechu bez energii, bo od takich nas chcą zostawić, atakując ludzkość. Wiecie czym przez ostatnie 2 lata? Popatrzcie sobie na to niebo, zobaczycie dalej, jak to wszystko wygląda. To jest coś strasznego, co robią, ale my jesteśmy od nich silniejsi, pamiętacie, jesteśmy bogami. Oni nie chcą, żebyśmy o tym wiedzieli. I dlatego to tak wygląda, jak wygląda. Ale bądźmy wiedzącymi, o co chodzi. Musimy się skoncentrować na tym, komu naszą energię chcemy dać. Uważajcie na energopijców, na wysysacze energii. Uważajcie na to wszystko. Każda złość, każdy gniew to jest demoniczne wyciąganie od was energii. Ale są jeszcze wampiry energetyczne, prawda? Ile razy ktoś przyszedł do was, a potem mówicie, kurczę, opadłem bez sił, ja nie wiem, co się stało. Wchodzicie w miejsca, gdzie jest wielu energopijców. I tam znowu z was wysysają. Zawsze musicie mieć ochronę tego, który chronił nas od samego początku, który będzie królował tutaj już oficjalnie i to wkrótce. Miejcie jego ochronę, pamiętajcie o tym, że to on jest waszym jedynym obrońcą. On. Tutaj, stąd on zarządza. Tu jest jego centrum dowodzenia. Nie szukajcie go tam gdzieś za chmurami. Nie szukajcie go gdzieś, nie wiem, po obrazach czy w świątyniach. Nie szukajcie go tam. Znajdziecie go tu w sercu i on zawsze was ochroni. Zawsze. Poproście o to Ojca w porannej modlitwie, aby ukazał wam drogę, którą macie podążać. Poproście. Jeżeli ktoś próbuje od ciebie wyrwać energię, czujesz to. Czujesz, że to jest zdemonizowany człowiek. Czy czujesz... Przegoń gada. Niech idzie precz. Nie rozmawiaj z takim człowiekiem, który nie wiadomo po pierwsze, czy jest człowiekiem, bo trzeba by mu wejrzeć w oczy i zobaczyć, a po drugie, co on ma w środku. A więc wygoń gada z niego. Przegoń, niech idzie precz. A dopiero wtedy z tym człowiekiem rozmawiaj. Pamiętajcie, że my, istoty ludzkie, nie jesteśmy ciałem, które ma duszę. Nie jesteśmy takimi ciałami. Jesteśmy duchami, które ma duszę i ciało. Nie jesteśmy ciałem, które ma duszę, ale duchem, który ma ciało. To musicie wiedzieć i musicie sobie zawsze to uzmysławiać. Ja codziennie sobie to powtarzam. Codziennie otrzymuję wskazówkę rano od Ojca, a potem powtarzam sobie to. Ja jestem cząstką Boga. Jestem wymiksowany z Nim. On mieszka tu, więc ja jestem Bogiem. Mam tą moc, którą On ma. On tworzy wszechświaty. To znaczy, że ja tworzę z Nim razem wszechświaty, bo jestem Jego palcem, którym On wskazuje. Ty będziesz tutaj krążyć wokół tego słońca, a tutaj zrobię nową konstelację gwiazd. Ja jestem tym palcem. Ty jesteś tym palcem. Dlatego mamy tą moc, co ma On. Jeżeli ktoś mówi, że coś mi dolega, jestem chory, jestem taki, jestem siaki, mam jakieś lęki, psycholęki, takie inne. Człowieku, pomyśl o tym, co możesz. Niechże ci się ta pamięć odblokuje. Amnezja się skończyła. Następuje czas przebudzenia, pobudka. Jak byłem w armii, to codziennie rano, 5:30, wielki wrzask. Pobudka, pobudka, wstawać.
Właśnie tak jest. Teraz też tak można by krzyknąć. Pobudka, pobudka, wstawaj. Zacznijcie mieć chcenia. Chcenie przebudzenia się, poznawania siebie, poznawania miłości w sobie, takiej bulgoczącej jak wulkan i wybuchu tej miłości na innych, na wszystko. Opryskajcie tą miłością świat. Poznawania Jezusa Chrystusa jako swojego Króla, jako Bożego Syna. Poznawania Ojca Stwórcy, źródła wszelkiej miłości, mocy. Wiecie, jeszcze tym światem rządzi Neflim. Belzebub i jego Neflim. Neflim to znaczy ci, którzy upadli. Bo po hebrajsku Nefila to jest upadek. A więc Neflim to są upadłe anioły. Oni jeszcze rządzą tym światem. Hybrydy przez nich stworzone i ludzie, którzy się całkowicie zaprzedali. To jest klika, która rządzi. Ale niedługo odejdą. Naprawdę nie będzie ich, bo przyjdzie ten, który jest zapowiedziany w tej instrukcji. On tutaj jest dokładnie zapowiedziany. Przyjdzie, będzie wymieniony cały olej, będzie wymienione wszystkie podzespoły, wszystko będzie jak nowe chodziło, jak w zegarku. I będzie wieczna szczęśliwość, wieczny pokój, wieczna radość. To nie są wymysły. Dzieje się to, co się miało stać, bo dokładnie jest to zapisane, kartka po kartce. Przypatrzcie się, to już nie jest sama opowieść. Jeszcze 30-40 lat temu ktoś powiedział, o, bo to bajeczki tu są pisane, ale teraz już nie. Koniec z bajeczkami, dlatego że wszystko jest czarno na białym. A na dodatek przeczytajcie sobie książkę, którą napisałem i którą zawsze wam tutaj reklamuję. Tu jest też wszystko dokładnie opisane. Jak, co, kto, komu, gdzie. Antychryst odsłania swą twarz. John Pastor. Polecam wszystkim, a wy polecajcie ją innym. I tak to się kręci. Ja, kochani, tyle miałbym do was na dzisiaj, dlatego że głównie chodziło mi o to, żeby dokończyć ten temat tego strachu. Tego strachu, który się ciągle przewija, a który nie ma prawa bytu już tutaj. Dlatego, że Ludzie zaczynają się budzić. Co prawda jeszcze zbyt mało ludzi się budzi, ale wspaniałą wiadomością jest, że jednak budzą się i przekazują innym wiadomość wspaniałą. Jesteśmy bogami. Jestem synem Boga, sługą ludzi, panem diabła. Pamiętam, jak na uczelni właśnie to powtarzał nasz nauczyciel. Jestem synem Boga, sługą ludzi, panem diabła. I to jest najpiękniejsza rzecz. Jestem częścią Boga i z tą wspaniałą wiadomością zostawiam was, kochani. Przemyślcie, szukajcie, studiujcie, obserwujcie i kreujcie prawdziwą niebiańską rzeczywistość, bo to, co wykreujemy, to się stanie. Wszystko, co kreujemy, staje się. Kolejność jest, wiecie jaka. Najpierw o czymś pomyślimy, potem to kreujemy, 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 wypowiadamy, jak już to widzimy, wypowiadamy i to się materializuje, ściągamy to do fizycznego świata i mamy to. Wielu z was przyzna mi rację. Pomyślałeś o czymś, myślałeś o tym intensywnie, stało się, zmaterializowało się. Jest. I tak będzie z naszym nowym światem, z Bożym światem. On już w bardzo szybkim tempie zbliża się do nas. O tym potwierdza także Biblia. A my kreujmy i blokujmy wszelkie próby jeszcze bestii, która ogonem swoim machając, już dobita leży, ale ogonem swoim machając jeszcze próbuje coś tam zburzyć. Nie pozwólmy na to. Z Bogiem, kochani. Życzę wam przyjemnego tygodnia i wspaniałego Bożego czasu. Do następnego zobaczenia.